Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serwera Majestic R P. W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że będziemy zakładać rodzinę. Mm, także udałem się pod budynek governmentu, więc lecimy. Yy, lecimy, bo słyszałem, że tutaj właśnie się zakłada rodziny. Także tutaj rejestracja organizacji, tak jestem. A, czyli muszę... Yy, dobra, a zaraz zobaczymy, czy jest jakieś biuro na przykład. Tutaj zobaczymy, bo muszę mieć dom minimalnie czteromiejscowy. Zaraz zobaczymy, nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj też nie ma, dobra. Czyli musimy tak. Musimy kupić jakiś dom na rynku. Jakiś dom na rynku musimy kupić. E, to może tak. E, któryś z tych jest taki fajny. Ten jest za... Ma zerowy poziom warsztatu. Ten też ma zerowy poziom warsztatu. Mm, <laughs> mm, dobra. E, ten jest gdzie? Jest tutaj bardziej. A ten jest... To chyba bardziej ten mnie będzie interesował. To są dokładnie dwa takie same domy. Dobra, weźmiemy ten domek. E, zapłacimy kartą. Dobra, jeszcze mam półtorej miliona, ale teraz tak. Musimy ten dom odebrać. A najpierw trzeba sprzedać ten. To jest dom dwa na dwa. Czyli się wystawimy za... Za, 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 za... Myślę, że czterysta tysięcy bym wystawił. czterysta tysięcy. Dobra. Mm. To, to, dobra, i musimy pojechać odebrać ten dom. Także lecimy. Wracamy po krótkiej przerwie. Dom się sprzedał poprzedni, co miałem, także jesteśmy na rynku, odbieramy, odbieramy nasz dom rodzinny, który znajduje się w tym miejscu dokładnie. Dobra, teraz tak. Podlecimy sobie mm, do urzędu, żeby założyć rodzinę. Eee, także dobra, udajemy się tutaj. E, w opisie będziecie mieli link do serwera naszego rodzinnego, także dołączajcie. E, pamiętajcie, aby skorzystać z kodu e, mojego, e, czyli wpisujecie na czacie slash promo, wpisujecie z dużych Nachor. No tak, wpisujecie i to jest wtedy mój kod, dostaniecie pięćdziesiąt tysięcy i dostaniecie siedem dni V I P a. Także myślę, że się opłaca. Hmm. Dobra, ale przejdźmy tutaj i lecimy o, założyć organizację.
Dobra, teraz tak.
Y, Ja kupiłem za siedemnaście.
Dobra, rejestracja, tak. Teraz tak w tym domku, dalej.
Plus jeszcze one mogą być, o, o ich jest może być mało łącznie, więc pięćdziesiąt baniek, myślę, z czterdzieści będzie warto.
Ciemny, nazwa organizacji, Kosmo, Funk, Osmy,
Kto ci sprzedał za siedemnaście?
Nie wiem, jakiś random.
dobra, tako, kolor chudu.
osiemdziesiąt koła I D.
Aha, no to debil, no.
Myślę, że to będzie mm, taki.
Znaczy kolega fajny. Też bym tak chciał taką okazję złapać.
Ciemny kolor podstawowy też weźmiemy taki kanarkowy.
Szczerze, bym kupił od razu.
Ty, a ty nie chcesz katan kupić?
Dobra.
Może albo górę Gucci?
I już mamy logo. A, dobra, tutaj jest wszystko. Kosmofunk, ciemny. Dobra, milion pięćset to kosztuje i sto pięć Majestic Coins. Aha, muszę mieć przy sobie, dobra. To lecimy do banku, wypłacić półtorej miliona. Mm, I zaraz zakładamy rodzinę. Zaraz y, będzie w opisie filmu będzie link, który dołączajcie, będzie rekrutacja. I będziemy się fajnie bawić tutaj wszyscy razem. Dobra, wypłacamy milion pięćset. Eee, dobra, co film jeszcze raz. Dobra. Jest git. Teraz tak, lecimy sobie w dół. Tutaj. Oczywiście rodzina będzie legalna, więc yy, każdy będzie mógł dołączyć sobie, nawet jeżeli jesteście w stejcie. Dobra, i teraz tak, yy, znowu rejestracja, to... Dobra, Kosmofunk, z mm, mm, tak o, kolor podstawowy to bierzemy taki, coś trochę, nie, taki, coś, coś tego typu. Dobra, ciemny i kolor chudu to jest to. Dobra, to trochę trzeba bardziej żółty. Coś takiego.
No to dobra, coś takiego. Mamy już logo, czyli będzie Kosmofunk, tutaj ciemny kolor taki kanarkowy i mamy logo. Dobra, teraz zakładamy rodzinę, poszła kasa i lecimy. Dom jest, jak mówiłem, tutaj. Teraz podlecimy, zobaczymy, jak to wygląda. Zaraz tablet, zobaczymy, jak to. Fajne samochody będą, zaraz wam pokażę, jakie samochody na początku będą. No dobra, teraz podlecimy samochody. Dodam do rodziny. Takie będziecie mieli od pierwszych rang, tak naprawdę wszystkie samochody będą od pierwszych rang. A więc wydaje mi się, że warto dołączać. Mm, dobra, tutaj. No i teraz tak, mamy Cooperka. Mini Cooperek, taki mamy samochód. Będzie w rodzinie, ale tu są chyba rzeczy jeszcze, no właśnie dużo rzeczy jest. Także, ale dobra, już to dajemy przekazać do rodziny. Dalej będzie, dalej będzie z karnetu Ford Bronco. Do tego też dodajemy. Rodziny przekazać do rodziny. Jeszcze jest... Yy... Aha, też z karnetu tego, co teraz jest. To też dodajemy do rodziny. Rodziny przekazać. I jeszcze... Zaraz miejsce się skończy, ale dobra, jeszcze to dodamy. To i to tyle na razie. Tutaj mamy. To jest nasz tablet. Dobra. Tak to wygląda. Okej, dobra, czyli tutaj mamy to wszystko. Kontrakt, na razie tylko ten kontrakt mamy, dwa tysiące kosztuje. Mm, zaraz tutaj wszystkie rangi poustawiam, przedmioty, transport. Macie od pierwszych, yy, pierwszych, będziecie mieli od pierwszych rang. Także dobra, podjedziemy jeszcze pod yy, dom rodzinny.
Dobra, czyli to jest nasz dom rodzinny. Mm, dobra, ja sobie tutaj samochód zaparkuję gdzieś. O, tu na podjeździe. Dobra. Teraz tak. Co on ma z tyłu? Czy coś on tutaj ma? Dobra, ma taki po prostu plac, taras. Dobra, a wejdźmy do środka, zobaczmy, jak to też wygląda. Dobra. No, czyli taki standardowy domek. Dobra, zobaczmy, coś może ma w magazynie, tu nic nie ma. Tutaj. Burgerki, to jak będziecie chcieli, to będziecie mogli sobie wziąć burgerki. Jeszcze w sejfie, tylko pytanie, czy gdzieś jest tu safe. Nie wiem, gdzie jest safe. Zaraz znajdziemy. Tu jest lodówka. Yy, dobra, ja zaraz ja już poustawiam rangi. I o, tu jest safe, dobra, to zaraz zobaczymy, czy tu nic nie ma. Dobra, trzeba tam przeskoczyć. Jak tam się dostać? O, dobra, poszło. Nie, nic nie ma, dobra. Y, To to. Mm, zaraz y, poustawiam rangi i widzimy się dosłownie za sekundę. Mm, Dobra, wracamy już. Ja wszystkie rangi już tutaj ustaliłem. Także takie tak mamy rangi. Mm, przedmioty, transport macie, jak widzicie, od pierwszej rangi. Eee, myślę, że jak sprzedam dzisiaj stację, e, to kupię biuro. Kupię biuro, które jest... Któreś z tych biuro kupię. Kupię, e, kupię mm, ulepszenie, żeby był garaż i jakieś samochody, coś, coś wybiorę, żeby było do rodziny. Także to... E, odpaliłem kontrakt rodzinny już pierwszy e, na czterdzieści kilo karmazyna. Także trzeba jechać połowić. No i myślę, że to na razie tyle. E, dołączajcie do rodziny. E, będzie link do e, aplikacji rodzinnej. Dołączajcie tam i będziemy się widzieć co jakiś czas. Także do następnego, cześć.